Dzień dobry, niech Was Bóg błogosławi. Nadszedł czas, że na dzisiejsze słowo. I tak jak nadszedł czas, abyśmy się podzielili słowem, abyśmy mogli rozważać, co Bóg chce powiedzieć do nas. Tak samo jest bardzo ciekawe słowo w księdze Koheleta, trzeci rozdział, pierwszy werset, że wszystko ma swój czas i każda sprawa pod niebem ma swoją porę. Czasami bardzo trudno jest nam czekać na rzeczy, które wydaje nam się, że są oczywiste i powinny się już wydarzyć. Mi osobiście trudno jest czasami wykrzesać cierpliwość i odczekać, dopóki się coś nie wydarzy i coś, co bardzo oczekuję. Ale Słowo nam mówi, że z jakichś przyczyn Bóg poukładał wszystko w odpowiednim czasie, że pewne rzeczy nie mogą się wydarzyć wcześniej niż powinny się wydarzyć. I to Bóg ma swoje czasy i pory. Jako ludziom ciężko nam to wszystko zrozumieć, ale kiedy przychodzi rozwiązanie sytuacji, nawet i trudnej sytuacji w odpowiednim czasie, okazuje się, że to był najlepszy moment, jaki moglibyśmy wybrać. Gdybyśmy chcieli zrobić coś wcześniej, to nie byłoby to właściwe i ponieślibyśmy konsekwencje tego przyspieszania. Bądźmy cierpliwi. Cierpliwość to jest jedna z rzeczy, którą daje nam Duch Święty. Jeden z owoców Ducha Świętego. Czekajmy na to, co nam Bóg zrobi, ale też róbmy wtedy, kiedy nas Bóg pobudza do tego, abyśmy coś robili. Zostawiam Cię z tym przemyśleniem. Na pewno każdy z nas ma rzeczy, które już by chciały, żeby zaistniały teraz. Ale pozwólmy Bogu działać i poukładać wszystko tak, aby było we właściwym porządku, właściwym Bożym szalom. Błogosławię Was w imieniu Jezusa Chrystusa. Niech Pan Was błogosławi szczerze, poszerza Wasze granice i będzie dla Was miłościw. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.